Więc tak wygląda prototyp tego łuku pociętego właśnie z tych elementów. Moim zdaniem jest ok. Nie jest ani za strzelisty, ani za skromny. Jak na taką powierzchnię będzie w sam raz. No nic, pozostaje pociąć resztę. Nie mam właściwej deski, więc jeszcze tu będą poprawki. Tu musi być taka belka krokiew. Mniej więcej tej wysokości, żeby wystawała tutaj trochę, to będzie świetnie wyglądało, żeby ona była dłuższa niż te belki, te jętki, ale trochę szersza powinna być. No i długości taka by mi pasowała do tej całej tutaj bryły. No, to tak pokrótce. No, myślę, że będzie to wyglądało w porządku. Tutaj jest tej wysokości w środku. Ile my tu mamy? 15 cm tego łuku do dołu. Jeszcze zostaje ta część, ona będzie widoczna, ponieważ tutaj nabijemy od góry deski. Więc będzie 15, a do samego szczytu 21. Myślę, że łuk będzie idealnie wkomponowany w tą tutaj bryłę właśnie.